Dziś pomówimy sobie o jednym z najbardziej fundamentalnych praw w chemii – prawie rozcieńczeń Ostwalda. Pomaga ono nam zrozumieć, co dzieje się ze słabymi kwasami i zasadami, kiedy dodamy je do wody. Może ono wyglądać skomplikowanie, ale tak naprawdę jest to po prostu połączenie wzoru na stałą i stopień dysocjacji. Spójrzmy, jak to się dzieje. Zanim przejdziemy sobie do wzoru, przypomnijmy sobie kluczowe pojęcia na podstawie kwasu H X. Dysocjacja. Proces, w którym cząsteczki rozpadają się na jony pod wpływem rozpuszczalnika. Stopień dysocjacji mówi nam, jaka część z początkowej liczby cząsteczek rozpadła się na jony. Stała dysocjacji jest wielkością charakterystyczną dla danej substancji w danej temperaturze. I to właśnie ze wzoru na stałą dysocjacji wyjdziemy sobie do naszego wzoru na prawo rozcieńczeń Ostwalda. Zacznijmy od stopnia dysocjacji. Zobacz, że możemy zapisać go w trochę inny sposób. Zamiast alfa równa się stężenie jonów H plus przez C zero, możemy zapisać to, że stężenie jonów H plus jest równe stężeniu początkowemu razy stopień dysocjacji. Teraz za stężenie jonów H plus do wyrażenia na stałą dysocjacji możemy podstawić właśnie to. Oczywiście dokładnie to samo równanie możemy podstawić za stężenie jonów X minus, ponieważ będzie ich dokładnie tyle samo, co jonów H plus. W wyniku tego otrzymujemy równanie, które wygląda w następujący sposób. Natomiast co teraz możemy zrobić z naszym stężeniem równowagowym kwasu H X? No zobacz, możemy wstawić sobie tutaj stężenie początkowe naszego kwasu C zero i odjąć od niego jakąś część, która zdysocjowała. Wiemy już, że wyrazić ją możemy poprzez C zero razy alfa. A więc cały mianownik to będzie C zero minus C zero razy alfa. Teraz, wykonując prostą operację matematyczną, możemy C zero wyciągnąć przed nawias oraz skrócić je u góry i na dole. Po tej operacji dostajemy już finalną postać prawa rozcieńczeń Ostwalda. Ok, i moglibyśmy teraz przejść już do rozwiązywania zadań. Natomiast oczywiście chcemy, żeby nasze obliczenia były zawsze jak najłatwiejsze i jak najprostsze, bo z natury jesteśmy leniwi. Więc zatrzymajmy się jeszcze na chwilkę. Przypomnij sobie, jaki stopień dysocjacji mają roztwory, które uznajemy za słabe. Oczywiście bardzo mały, często mniejszy niż kilka procent. No więc zobacz, jeżeli będziemy mieli taki roztwór słabego elektrolitu, który alfę będzie miał na poziomie na przykład dwóch albo pięciu procent, to przeliczając to na liczbę będzie to zero przecinek zero dwa albo zero przecinek zero pięć.
Jest to różnica, którą można zaniedbać i w takim wypadku możemy całkowicie pozbyć się mianownika i nasze prawo rozcieńczeń Ostwalda jest wtedy tak zwanym skróconym prawem rozcieńczeń Ostwalda. Jest ono o wiele łatwiejsze do wykorzystywania w obliczeniach, ale muszą być spełnione pewne warunki. Musimy mieć słaby elektrolit. Co to znaczy? Istnieją dwa warunki, na podstawie których rozgraniczamy elektrolity na słabe oraz mocne. Pierwszy z nich, słabe elektrolity powinny mieć alfę mniejszą lub równą pięć procent, czyli dysocjować w stopniu pięciu lub mniej procent. Drugi, wynik dzielenia stężenia początkowego naszego roztworu przez jego wartość K A lub K B powinien być większy lub równy czterystu. Jeżeli któryś z tych dwóch warunków jest spełniony, to znaczy, że mamy do czynienia ze słabym elektrolitem i możemy stosować uproszczony wzór. Jeżeli żaden z tych warunków nie jest spełniony, musimy niestety w obliczeniach korzystać z pełnego wzoru. Zdradzę Ci jeszcze pewną tajemnicę. Dam Ci tutaj jeszcze dwa dodatkowe wzory, których nie znajdziesz w kartach maturalnych. Upraszczają one znacząco rozwiązywanie zadań, jeżeli mamy do czynienia ze słabym elektrolitem. Wyprowadzić je można po prostu ze skróconego wzoru prawa rozcieńczeń Ostwalda, więc jeżeli umiesz to zrobić, to podziel się z innymi w komentarzu. Natomiast same wzory pozwalają na bezpośrednie obliczenie stężenia jonów H plus bądź O H minus, wykorzystując tylko stężenie początkowe tych elektrolitów oraz ich wartości K A lub K B. Mamy już teorię. Mam nadzieję, że prawo rozcieńczeń Ostwalda już nie jest dla Ciebie takie straszne. Spróbujmy teraz rozwiązać wspólnie zadanie, żeby zobaczyć, jak te zależności można wykorzystać w praktyce. W zadaniu proszą nas, aby obliczyć stopień dysocjacji kwasu fluorowodorowego o zadanym stężeniu. Oczywiście rozpoczniemy od napisania równania tej reakcji. Następnie, skoro mamy obliczyć poziom dysocjacji kwasu i jedyne co mamy podane to stężenie i wartość stałej dysocjacji, skorzystamy z prawa rozcieńczeń Ostwalda. Zanim jednak zaczniemy obliczenia, pierwszym krokiem będzie sprawdzenie, czy spełniony jest któryś z warunków pozwalający na skorzystanie z uproszczonego wzoru. O alfie nie możemy nic powiedzieć, bo to ją mamy obliczyć. Natomiast mamy podane zarówno stężenie początkowe kwasu, jak i jego wartość K A. Podstawiamy je więc do wzoru i otrzymujemy, że faktycznie wartość ta jest większa od czterystu. A więc możemy z powodzeniem zamiast pełnego wzoru zastosować wzór skrócony, co znacznie uprości obliczenia.
Teraz podstawiamy nasze dane z zadania do wzoru. Przekształcamy go odpowiednio, tak aby obliczyć wartość alfa, no i dostajemy wynik równy zero przecinek zero czterdzieści trzy. A więc w przeliczeniu na procenty wartość alfa wynosi cztery przecinek trzy procent. To byłby koniec zadania, ale zastanówmy się jeszcze, jak obliczylibyśmy pH tego roztworu. Skorzystać możemy tutaj z jednego ze wzorów, który Wam podałem, gdzie po podstawieniu odpowiednich liczb za Ka oraz C zero od razu otrzymujemy stężenie jonów H plus w roztworze. Kiedy mamy już tę wartość, wystarczy podstawić ją do znanego nam wzoru na pH i w wyniku tych operacji otrzymujemy, że wartość pH tego roztworu to około jeden przecinek osiemdziesiąt dwa, czyli kwasowe.
No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że prawo rozcieńczeń Ostwalda już nie spędza Ci snu z powiek. Mam też nadzieję, że rozumiesz, jak się nim posługiwać i w jaki sposób liczyć zadania. Jeżeli coś nie byłoby jasne, śmiało pytaj mnie w komentarzu. Natomiast teraz spróbuj samemu rozwiązać zadanie, które dla Ciebie przygotowałem, bo może się okaże, że już umiesz je całkiem dobrze.